Mieszkańcy Kozienic mieli niezwykłą okazję zobaczyć film Wspomnienie lata, którego akcja toczy się pod koniec lat 70. w małym miasteczku. To produkcja w reżyserii Adama Guzińskiego, który wychował się właśnie w naszym mieście. Specjalny pokaz połączony ze spotkaniem z reżyserem odbył się w środę 3 kwietnia w kinie Kozienickiego Domu Kultury. Jego współorganizatorem było Stowarzyszenie Łódź Filmowa. Przybyłych na to wydarzenie mieszkańców, m.in. radnych, powitała dyrektor Domu Kultury Elwira Kozłowska. Przypomniała, że film był pokazywany wcześniej na wielu festiwalach i przedstawiła publiczności reżysera, jego twórczość i listę sukcesów. Adam Guziński przyznał, że zawsze chciał pokazać swój film w Kozienicach.
Kiedy zrobiłem mój pierwszy pełnometrażowy film, nie było kina w Kozienicach, więc nie było takiej możliwości. Kiedy zrobiłem ten film, od razu o tym pomyślałem, że byłoby wspaniale pokazać film i sam napisałem tutaj do Państwa z prośbą o taką możliwość. Cieszę się, że jestem tutaj dzisiaj. Kozienice jakby w moim życiu to był jeden z najważniejszych i najpiękniejszych okresów. Więc jak najbardziej przyjemnie dla mnie zawsze tutaj wracać.
Adam Guziński podkreślał, że Wspomnienie lata nie jest filmem biograficznym. Przyznał jednak, że jest przesiąknięty jego wspomnieniami właśnie z Kozienic, gdzie mieszkał przez pierwsze 13 lat swojego życia. Reżyser zdradził również, że część scen do tego filmu planował nagrać w Kozienicach, a dokładniej nad Jeziorem Kozienickim.
Tych Kozienic to tu jest po prostu chyba wszystko, no, cały ten taki background w ogóle świata, w którym się to rozgrywa, to jest taki małomiasteczkowy, kozienicki charakter. Miałem kręcić na tym basenie, znaczy właśnie nad jeziorem i przyjechaliśmy ze scenografami, bo ja im powiedziałem, kochani, tam kręcimy i w ogóle zakładamy Kozienice, kręcimy to jezioro. No ale przyjechałem i zobaczyłem koparki, które to wszystko rozkopały. No więc szkoda, że nie udało się tego utrwalić.
Wspomnienie lata to opowieść o pożegnaniu z dzieciństwem. Głównym bohaterem jest nastoletni chłopiec, który wakacje spędza pod opieką mamy. Ojciec jest w pracy za granicą. W ciągu jednego lata przeżywa zawód miłosny, rozczarowanie bliskimi i poznaje, czym jest śmierć.
To absolutnie nie jest jakieś moje doświadczenie to, co się tu wydarzyło. Ja tu spędziłem w Kozienicach fascynujący, wspaniały czas i takie rzeczy się w moim domu absolutnie nie działy. Ale osadziłem to potężnie jakby w takim swoim świecie, jakby nasyciłem to po prostu swoimi jakby obserwacjami z dzieciństwa.
Po projekcji na scenie sali koncertowo-kinowej ponownie pojawił się Adam Guziński, tym razem w towarzystwie Agnieszki Jasek z KDK, która poprowadziła spotkanie. Pytania do reżysera kierowała zarówno prowadząca, jak i zgromadzona publiczność. Padały pytania o najtrudniejsze sceny w filmie, poszukiwania aktorów, scenografię i inspiracje, a także o jego drogę do kariery reżysera i wspomnienia z Kozienic.
Guziński podkreślił, że bardzo dobrze wspomina czas spędzony w naszym mieście i podobnie jak jego rodzeństwo chętnie tutaj wraca. Spędza tu na przykład wolne chwile ze swoją rodziną. Po spotkaniu była jeszcze okazja spotkać się z reżyserem osobiście i porozmawiać.